A więc cześć, jestem Magda i dzisiaj poopowiadam Wam troszkę o Linuxie, a mianowicie o tym, jak sobie poradzić, kiedy taki oto system operacyjny dostaniemy do pracy od naszego pracodawcy. A jesteśmy oczywiście ambitnymi programistami, porządnymi i zależy nam na tym, aby bardzo szybko wejść do projektu, szybko postawić sobie projekt i coś tam już sobie, postawić środowisko i coś tam sobie zacząć już dłubać powolutku, um, sprawdzać i oglądać, jak to działa. Tylko że podczas stawiania sobie środowiska możemy napotkać na taki problem. Um, całe życie pracowaliśmy na Windowsie. To jest problem. Jeszcze próbujemy naszego pracodawcę zapytać, że może jest taka, taka możliwość, aby jednak dostać tego Windowsa zamiast Linuxa. Nasz pracodawca jednak nam mówi, że no niestety musimy sobie poradzić tak, jak jest. Więc e, nie możemy wybrać Windowsa, musimy sobie poradzić e, z Linuxem. I całe życie spędziliśmy na tym. Musimy się przesiąść na, na, przejść na Linuxa i jak sobie poradzić, jak żyć, jak szybko przejść do projektu, kiedy zmieni się nam nasz ulubiony system operacyjny. Um, historia, którą Wam opowiadam, um, jest zainspirowana tym, co się wydarzyło naprawdę. Wydarzyło się to naprawdę. Um, I stąd właśnie ten temat i ten tytuł Lightning Talka. Um, może krótkie przybliżenie, co się działo, um, że dostałam Linuxa zamiast Windowsa. Byłam sobie Java developerem w jakiejś wielkiej korporacji i postanowiłam, i pisałam sobie w Springu, pisałam sobie w Javie, było fajnie, byłam szczęśliwa. Kiedy wkrótce dowiedziałam się, że biznes ogranicza budżet i musimy zamknąć development, przejść na utrzymanie. Tylko że w tym utrzymaniu był pewien problem, bo ktoś mi zabrał Springa, którym się tak bardzo cieszyłam i byłam szczęśliwa, że mogłam się w tym rozwijać, się uczyć i cały stack technologiczny Java poznawać. A zamiast Springa weszło coś dużo mniej fajnego i ciekawego i przyjemnego. I w momencie, kiedy weszła na scenę Java Enterprise Edition, przestało być fajnie, należało coś z tym zrobić. Po tym, jak zespół się zaczął wysypywać i wykruszać bardzo szybko, do mnie ktoś podszedł, pocztą pantoflową dostałam informację, że jest sobie mała firemka, która szuka człowieka, który zająłby się dewelopowaniem w Pythonie. Więc stwierdziłam, dlaczego nie? Czemu nie?
I wraz z tym Pythonem a, przyszło mi bardzo wiele różnych innych technologii, którymi trzeba było się zająć i które trzeba było poznać, w tym właśnie Linux. Pierwszego dnia, gdy rozpoczęłam tą pracę, pobiegłam po tego laptopa, wróciłam, a, szczęśliwa, stawiam laptopa, odpalam, otwieram klapę, odpalam i patrzę, a tam jakiś pingwin siedzi, coś jest nie tak. Pingwin jest dystrybucją, pingwin, którego miałam w komputerze, był dystrybucją, jest dystrybucją Ubuntu dwadzieścia dwa zero cztery. User-friendly nie powinien gryźć. Przynajmniej tak czytam w internecie. No dobra, fajnie. Fajnie. Stwierdziłam, że będę z tym walczyć, nauczę się, poradzę sobie, będzie dobrze. Ponieważ jeżeli ktoś z Was pomyślał, jakie jest rozwiązanie, co robić, jak żyć, dostajemy Linuxa, zmienić pracę. <laughs> Nie, to nie jest ten scenariusz, gdzie rzucam papierami, zmieniam pracę. Tutaj walczę i brnę w temat. Więc no dobrze, no więc tak trochę po Windowsowemu stwierdziłam, że wyklikam sobie. No bo czym jest Windows? Windows jest interfejsem graficznym, gdzie użytkownik może sobie wszystko poklikać i wszystko się magicznie instaluje, jakieś egzeki M S I wpadają, instalujemy. Um, to zainstaluję sobie I D E. Prosta rzecz, bardzo potrzebna mi jako deweloper, deweloperowi do pracy. Więc y, odpalam sobie y, na klawiaturze okienko Windowsowe, symbol i przechodzę do, do, do czegoś, gdzie mogę znaleźć jakieś aplikacje poinstalowane, które przypominają mi wizualne narzędzia do instalowania pakietów. Więc uruchamiam sobie Ubuntu Software Center i całkiem fajnie mnie on prowadzi, jeśli chodzi o zainstalowanie IntelliJ'a. Jeśli mogę sobie kliknąć lupkę, klikam w lupkę i mogę wpisać, że szukam IntelliJ'a. Ładnie mnie prowadzi, że IntelliJ'a Community tutaj akurat mam zainstalowanego, więc to jest odznaczone, ale jakbym nie miała, to miałabym okienko, gdzie mogłabym sobie install, taki zielony, fajny button się pojawił. Więc dokładnie w taki sposób idę, G U I mnie prowadzi za rękę, fajnie jak na Windowsie, super. Jakbym się zdecydowała jednak pobrać sobie IntelliJ'a z, ze strony JetBrainsa, to wyglądałoby to w taki sposób, że musiałabym tylko ustawić, że potrzebuję Linuxa i sobie wybrać, którego, którego IntelliJ'a potrzebuję. Z, cieka- z ciekawostki jeszcze widziałam, że na samym dole strony, jak sobie zejdę, to mogę użyć jakiejś komendy i pobrać sobie snapa. Zainstalować sobie snapa na swoim systemie i też mieć w taki sposób IntelliJ'a. I skoro mamy już tej komendy, to warto wspomnieć o tym, jak sobie, jak, jak Linux traktuje te komendy, skąd on właściwie, skąd narzędzia Linuxowe wiedzą, gdzie i czego szukać.
Repozytoria źródła w Linuxie. A zanim tak wygląda czarne, straszne okno terminala w Linuxie, o którym będę też troszeczkę mówić, że interfejs czarnookienkowy, bo mamy interfejsy graficzne G U I i mamy interfejsy takie czarnookienkowe, czyli terminale, które są straszne dla kogoś, kto nie pracował w Linuxie. I ludzie się boją i mają, mają jakieś koszmary, jak widzą takie terminale. Nie ma się czego bać. Jak sobie poczytamy w dokumentacji Ubuntu, bo Ubuntu jest bardzo fajnie, systemy Linuxowe są bardzo fajnie udokumentowane. Więc jak czegoś nie wiemy, a umiemy czytać dokumentację, bo jesteśmy programistami już z jakimś, jakimś tam stażem, no to sobie znajdziemy w tym, w tej dystrybucji Ubuntu, że ścieżka, gdzie Ubuntu trzyma repozytoria i źródła, z których korzystają narzędzia, jest pod tą lokalizacją apt, etc apt sources list, a jest też ścieżka do pliku sources list d, gdzie na przykład takie konfiguracyjne pliki, repozytoria, jakieś źródła, jakieś rzeczy może trzymać na przykład Docker. Więc jak już tam sobie przejdziemy, to potrzebujemy, jeżeli potrzebujemy coś dodać do naszego repozytorium, jakoś to zmodyfikować, to potrzebujemy to uruchomić, zedytować plik. No i tutaj sprawa jest zabawna, bo widzicie, <laughs> krąży legenda, że Skandynawowie są mega, mega super dobrzy w edytowaniu plików, bo, <laughs> bo ich przodkowie byli wikingami. E, oczywiście syntetyzator mowy by to dużo lepiej ode mnie odczytał po angielsku, z, z akcentem na Vikings. Their ancestors are Vikings. I to nas prowadzi do tego, że potrzebujemy użyć edytora. I oczywiście w Linuxie jest kilka edytorów. Mamy oczywiście tego strasznego Vima, o którym bardzo wiele się słyszy i nie zawsze wiadomo, o co chodzi, tylko wiadomo, że jest straszny. Um, Ja sobie poradziłam tak, że użyłam Nano i to nie jest tak, że spędziłam wieki wieków szukając wyjścia z aplikacji, którą uruchomiłam i niestety miałam pecha, bo nie wiedziałam, jak się stamtąd wychodzi. Nano pozwala nam edytować plik, zapisywać, podobnie jak inne edytory, nawet w PyCharmie czy w IntelliJ'u możemy sobie odpalić pliczek, zapisać go i to też będzie działało. I Linux też zrozumie, o co nam chodzi. Pomyślałam, żeby jeszcze dodać taką komendę tutaj, jak to wyglądało. Ja sobie odpaliam nano, nano sources list z lokalizacji etc apt. Um, I uruchomiło się coś takiego, czyli repozytoria, które trzyma mój Linux, które, których korzysta, kiedy potrzebuje instalować pakiety. Um, są takie cztery podstawowe. Ponieważ to jest wersja dwadzieścia dwa zero cztery, to jest Jammy. Um, I tutaj mamy takie repozytoria jak main restricted, mamy Universa i mamy Multiversa.
Linux z tego korzysta. I komendy, które potrzebujemy znać na początek, tak na wstępie, zanim zaczniemy wpisywać coś, coś instalować, są bardzo, bardzo przydatne i bardzo nam wskazuje Linux na to, żeby jednak używać tego, że to jest takie naturalne i, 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 i pożyteczne. To jedno z tych komend, komend jest command myślnik myślnik help. To powoduje, że mamy w skróconej wersji informację od Linuxa, co robi dana komenda, jak jej użyć, jakie są opcje, by jej użyć. I jeszcze taka komenda, która ma bardzo fajnie poformatowany um, tekst, który nam daje więcej opisu, więcej treści, co te komendy jakieś, co, co te komendy dają, co, co, co jest pod spodem, czego możemy użyć. E, takie oczy jeszcze jak ten kod na drugim obrazku miałam, gdy po raz pierwszy w życiu uruchomiłam sudo docker compose up i zobaczyłam, jak ten cały projekt tak wstaje, tam z dziesięć kontenerów było i to wszystko wstaje i robię takie oczy jak ten kod na drugim obrazku. Coś niesamowitego. A... Oj, za daleko? Nie. Nie, dobrze. Co jest ciekawe, możemy użyć komendy man, aby wywołać komendę man, czyli manualu, powiedz mi, czym jest manual według Linuxa i dostaniemy taką fajną stronkę. To powinno być oryginalnie czarnym oknem, ale na potrzeby prezentacji zrobiłam biały interfejs, żeby to się czytało jakoś tam z końca, z końca sali. I to, co nam powie man, że jest interfejsem do czytania manuali. To bardzo fajna sprawa. A możemy potem przejść do tego, do menadżerów pakietów w Linuxie i zobaczyć sobie, co możemy nimi zrobić, bo będą one nam bardzo potrzebne. Mamy takie pakiety jak menadżery pakietów jak apt, <clears throat> apt-get i aptitude. Powstawały one w trakcie, w trakcie rozwoju Linuxa i służą, służą dobrze i robią, robią dokładnie to, co byłoby nam potrzebne, czyli zarządzają tymi pakietami, możemy je usuwać, możemy je update'ować, możemy um, instalować, pobierać i, i, i tam robić bardzo dużą żonglerkę tymi plikami. Um, zaleca się używanie apt-geta, więc poszłam w tą stronę, zaczęłam używać apt-geta. Wiesz, tak mówił, tak mówiły docsy, że to, to jest dobre, używaj tego użytkowniku. I to, czym jest apt, oczywiście wywołamy sobie komendę man, man apt-get i nam to mówi, że to jest a, interfejs do zarządzania pakietami. Jest to narzędzie. Fajnie, idziemy dalej. Jak sobie wpiszemy dla odmiany e, apt-get myślnik myślnik help, to nam help pokaże takie skrótowo, dużo, dużo krótszą informację, co możemy tam zrobić, jakie są, jakie są opcje, czego możemy użyć. I też oczywiście, że to jest interfejs do zarządzania pakietami. Więc pomyślałam, że pokażę, jak się instaluje Python Package Managera, tak zwanego pipa, ponieważ przesiadłem się z Java na Pythona, no to potrzebuję sobie tego pipa zainstalować, jego nie ma domyślnie. Więc używam komendy apt-get install i to wygląda tak bardzo fajnie, że linijka po linijce Linux mnie informuje, co on robi, co się dzieje.
I jak przebiega, jak przebiega instalacja, co zakończył, gdzie są jakieś informacje, które powinnam uwzględnić. Czyli na przykład, że coś mi tam automatycznie zainstalował, ale nie jest to potrzebne. Jak już sobie zainstalowałam, może to nie był, nie, może mogłam się pomylić, na przykład to nie byłby, nie byłby coś, co chciałabym, to mogę to równie łatwo usunąć, używając apt-get remove'a. On nie usuwa plików konfiguracyjnych, tym się różni od apt-get purge, że on usunie tylko, tylko, tylko pakiet, ale konfigi zostawi. I na przykład dla odmiany remove wygląda w taki sposób, gdzie też nas bardzo ładnie informuje, co się dzieje krok po kroku, co on tam właściwie robi. Bardzo fajna sprawa, moim zdaniem. I jak sobie tak myślałam, ile by mi zajęło klikanie w Windowsie, żeby coś zainstalować, jakiegoś egzeka, to w mgnieniu oka rzeczy, które potrzebuję, robię w Linuxie i to jest takie dziwne, tylko muszę znać komendę, której potrzebuję. I tak to właśnie wygląda. Bardzo przyjemne. A oprócz apta, apt-geta i aptitude'a mamy jeszcze taki interfejs, który się nazywa D P K G. To jest troszeczkę bardziej złożony interfejs i warto o nim nieco więcej poczytać, jak się zaczniemy tam zagłębiać, ponieważ przyda nam się, jeżeli mamy problem z jakąś jedną konkretną paczką, albo coś nam się wysypie i będziemy chcieli popatrzeć, co się tam właściwie wydarzyło. A nasz D P K G w odróżnieniu od apt-geta jest w stanie dotykać pojedynczych pakietów, a nie wszystko wrzucać po drzewku zależności, co jest potrzebne tam. I pomyślałam, że taką też fajną komendą, która się przydaje, bardzo poręczną, jest zapytanie D P K G, by nam wyrzucił listę, co mamy właściwie zainstalowane. No i dostajemy takie informacje o tych pakietach. Mamy nazwę, mamy wersję, mamy nawet architekturę i jakiś tam króciutki description, który się nieco zlewa. I mamy wszystko to, wszystko to wypisane. Tutaj umieściłam slajd, żeby pokazać, że mamy sobie Pythona zainstalowanego w wersji trzy dziesięć cztery i mamy też tego pipa, którego instalowaliśmy, Python trzy pip i też jest napisane dwadzieścia dwa zero dwa. Więc interfejs D P K G wie wszystko, czego potrzebujemy. Jeśli coś, czego potrzebujemy, coś, coś, co potrzebujemy wziąć, ściągnąć, jest gdzieś sobie w internecie, jest takim sourcem w internecie, ale nie ma fajnego buttona install, tak jak, jak widzieliśmy na interfejsie um, narzędzia graficznego albo na stronie JetBrainsa, dostawcy super narzędzi do programowania, no to możemy strzelić pod jakiś adres H T T P lub pod innym protokołem, to nie musi być H T T P, to może być wiele innych protokołów i sobie po prostu pobrać tą paczkę, której potrzebujemy, używając widgeta.
A widget ma też bardzo fajne, bardzo przydatne opcje, które możemy podać, bo nie tylko pobieramy nim narzędzia, nie tylko pobieramy nim to, czego potrzebujemy do naszej aplikacji, do naszego środowiska. Możemy też kazać widgetowi, żeby nam zalogował właściwie, jak przebiega to, to, to pobieranie. Jeżeli natrafimy na jakiś, natrafimy na jakiś problem i nie pójdzie nam to, no to możemy się dowiedzieć, co się, co się dzieje, co się wydarza. I komenda help pokazuje nam te, które mamy na, na screenie widoczne, pomoce, ale tam też potem pod spodem, jak się zeskroluje, mamy też pod każdy protokół jakieś, jakieś pomocowe komendy, które możemy wykorzystać, jeżeli mamy jakiegoś case'a. I to jest takie na szybko, co można zrobić, jak dostaniemy Linuxa, a jesteśmy z Windowsa i chcemy przetrwać. To wnioski mamy, że na początku jest strasznie i przerażająco, no bo nie jesteśmy przyzwyczajeni, ale w trakcie, jak zaczynamy z tym pracować, czujemy się coraz lepiej, przyzwyczajamy się do, do, do Linuxa, to się staje bardzo naturalne dla nas. Raczej prędzej niż później natrafimy na czarne okna, więc należy mieć to na uwadze. I nie warto się dać przestraszyć za mocno temu Linuxowi, ponieważ z poziomu systemu operacyjnego nas eksponuje na bardzo ważne tematy, które wypadałoby znać, jak jesteśmy programistami i chcemy być poważnymi programistami, a nie tylko jakimiś tam, że znamy sobie jakiś język programowania i dalej to nic. Um, pokazuje nam, co w niższych poziomach programowania, programowania piszczy. I tak jak mówię, eksponuje na tematy. To są wątki Linux, to są wątki, to są procesy, to są sygnały, to jest, to są protokoły, security, chmura, uprawnienia, cała masa rzeczy, których dotykamy jako programiści, może nie bezpośrednio przez Linuxa, ale przez, przez nasz język programowania, w którym jest napisana aplikacja, której, którą budujemy, którą, której używamy. Dzięki za uwagę.